Siema, siema, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie, jak już widzicie po tytule, będę robił tour po mieście, żeby pokazać wam mniej więcej, co się zmieniło, co planuję i w ogóle co aktualnie się w nim dzieje. Mimo że teraz widzicie już, to powiem do, tak bardziej szczegółowo. No to co, zapraszam do oglądania i co? Intro! Naszą jakby historię miasta, nasz, nasz taki tour po mieście zaczniemy od parku. Miejsca, w którym moi mieszkańcy najbardziej lubią spędzać wolny czas. Jak widzicie, nawet fani mm, surfingu znajdą coś dla siebie, mimo że jezioro no nie jest za duże, to jednak ktoś się znalazł. Nawet do miasta przywędrowali, tak do końca nie, nie miałem elementów, więc budowałem na tyle, ile umiem. A tutaj jest Freeze. Oto, to jest Freeze, a to jest Weronika. Z tego, że bardzo lubię Freeza, to jego lód to biała kupa, więc yy, no. <laughs> Tutaj jest pan pszczelarz, który zajmuje się właśnie ulem, który niedawno powstał w mieście. Jeżeli mi się uda, to zrobię lepszego zooma. O właśnie, tak to wygląda. Fajnie zajmuje się pszczółkami. Tutaj jest jakaś, jakieś wesołe, wesołe dwie rodzinki, które ze swoimi dziećmi spędzają miły czas w parku. Przez park, przy, znaczy przez park, za parkiem przejeżdża pociąg na torach. Tutaj jest góra. I właśnie ta góra to praktycznie nikt z mieszkańców miasta o tym nie wie, ale w tej górze jest tajemnicze, tajemniczy schowek. Jeżeli się go otworzy, to w nim są bogactwa i każdy, kto by go otworzył, stanie się bogatym i prawowitym władcą miasta. Natomiast tutaj jest yy, posąg. Jest posąg, który, uwaga, nie chciało mi się kupować y, specjalnych jakichś kustomizowanych elementów złotych, więc po prostu wziąłem pierwszą, lepszą figurkę i pomalowałem ją sprayem na złoto. Tak. No bo to też jest tanie i myślę, że efekt jest całkiem ładny. Jeżeli się uda, to włączę tutaj o, lampę, żeby było trochę lepiej widać. Dobra. I teraz tak. Tutaj jest mini parking z kioskiem, żeby sobie kupić jakieś drobnocie, cokolwiek to <laughs> oznacza, jakieś gazety, tutaj są jakieś napoje i, tak, i takie rzeczy. Tutaj, jak możecie zobaczyć z poprzedniego filmu, jest ten chłopczyk grający na skrzypcach. Najpierw on miał być tutaj, ale jednak go zmieniłem, bo tutaj było tak trochę dziwnie.
I tak wygląda fajnie. Tutaj ustawiłem tą panią tak, że niby się <clears throat> przepraszam, tutaj się na niego patrzy i po prostu się śmieje z tego, jakby, że jak on gra. Przystanek autobusowy, normalna rzecz. Tutaj jest sklep z zabawkami. I tak, tutaj słabo to widać, bo jest bardzo przysunięte do ściany, postaram się odsunąć. Jest taki pokój takiego, takiego dzieciaczka właśnie. I on, jeżeli mi się uda, to później wam pokażę, jak on do końca dokładnie wygląda. Tutaj, jak da radę, o właśnie, tutaj jest takie jakby łóżko jego. Dalszą część po, po, pokoju zobaczycie w dalszej części filmu. Tutaj na niższym piętrze jest kawiarnia. Tą kawiarnię przełożę tutaj do stacji Oktan, do tego pomieszczenia, bo tutaj po prostu za bardzo nic nie ma ciekawego. A na dole jest najciekawsza rzecz, gdyż na dole jest taki, nie do końca to widać, ale jest taki Lego Store. Są zestawy Lego i to naprawdę fajnie wygląda, tylko że od zewnątrz tego, uro-, tego takiego uroku nie widać, no ale tak jak mówiłem, <laughs> zobaczycie to. Też bardzo fajne jest to, że klocki Lego się ze sobą łączą, mimo że niektóre są oryginalne, nieoryginalne, to się łączą. I fajnie wykorzystać elementy, które w ogóle służą do czego innego. Na przykład ja wykorzystałem dwa białe lody do dymu z kom-, do dymu z komina. No i co? Myślę, że to fajnie wygląda. Tutaj koło tego budynku na razie się dzieje taki Armagedon. Albo jak to było w Lego Przygoda dwa Armamagedon. I co? Tutaj na miejscu tego oto czegoś stanie kolejny budynek. Jaki to jeszcze do końca nie wiem, ale na pewno jakiś się stanie. I tak, pewnie się zapytacie, czemu niektóre zestawy są takie niekompletne, jakby, że tutaj powiedzmy jest to kolorowe, w sensie, że niektóre są elementy jasno-szare, niektóre ciemno-szare. Czemu, czemu tutaj jest taki klocek, a nie ma tajla? Prosta sprawa. Niektóre zestawy latami leżały w takim pudle. Tutaj, oj, teraz tego nie ma, ale tam zawsze miałem takie pudło, w którym było mnóstwo klocków i naprawdę, naprawdę po prostu ciężko było później to złożyć. I też, jak mówiłem, niektóre zestawy się, niektóre klocki się ze sobą łączą, dlatego wybudowałem sobie taką stację Oktan z zestawu, mimo że tego zestawu nie mam, to mimo co starałem się wybudować tak, po, chociaż żeby było trochę podobnie. I myślę, że wyszło mi całkiem ładnie. I też odpowiem na jedno pytanie, które pewnie Was z-, zastanawia, czy korzystam z podróbek klocków? Yy, to pytanie jest stosunkowo łatwe, bo oczywiście odpowiedź brzmi tak. Czemu? Bo teraz jak się uda, jak, znaczy jak mi się uda i nie zapomnę, to wkleję Wam, yy, I wkleję wam taką jakby przybitkę, gdzie po prostu pokazuję, pokażę wam, jak, jaka jest cena tego autobusu, bo tak to jest podróbka zestawu. Niedługo będzie o nim recenzja i tak, trochę, no widać trochę, że to jest podróbka, chociażby dlatego, że tutaj nie ma tych takich wypustek z napisem Lego. I te na przykład tutaj mam rower podrobiony. On ma takie koła wpółprzeźroczyste. Więc yy, no, więc no, no. Więc widać. <laughs> X D. No to co, takie ciekawostki o mieście to chyba opowiedziałem. A, i jeszcze jedna. W tym mieście, jak widzicie, nie ma żadnej policji, złodziei, ani nic. Bo to jest spokojne miasteczko, tutaj nic się złego nie dzieje, a specjalnie burmistrz miasta, którego pomnik jest w parku, dał tutaj list gończy, żeby troszeczkę przestraszyć mieszkańców, że jednak coś ciekawego, że jednak, że jednak po prostu jakiś złodziej się wkradł. Ale to do końca nie jest prawda. Więc tak, jak widzicie, od ostatniego filmu trochę sasze, trochę ym, figurek z saszetek doszło do miasta, całe okrągłe dwie figurki. I będę się zapytać, o co chodzi. A o to chodzi, że, te, że ten film nagrywam w Wielkanoc, więc <laughs> docencie to proszę łapką w górę, bo naprawdę no nie mam za bardzo czasu na nic, zwłaszcza że we wtorek wy zobaczycie ten film właśnie, który kręcę, a dopiero w piątek zobaczycie ten, ten film z mini figurkami. Więc co, takie, takie ciekawsze rzeczy to już chyba omówiliśmy, więc, więc co, chyba będę już kończył powoli. A, jeszcze nie. No bo będę, właśnie chcę powiedzieć, co będę chciał dodać do miejsc, do miasta, co odjąć lub w ogóle co mi się nie podoba, co podoba. Na pewno do miasta chciałbym dodać, jak są te takie małe listki, to żeby obłożyć nimi całe drzewo, żeby wyglądało trochę ciekawiej. Na pewno też dodaję duszę do miasta otajlować wszystkie chodniki w mieście, bo to naprawdę da sporo. Później więcej minifigurek właśnie z tej, z kolek-, z tych saszetek. Tutaj już zaznaczyłem, które bym chciał. Jak już widzieliście, brakuje mi tylko tej dziewczynki z samolotem. Z tych figurek, które bym chciał. No i a, jeszcze tej. Ale do miasta tej babci, tej babuni nie chcę, tylko tą paniusię. Więc co? Yy, tak, jeszcze taki mm, spoiler. O, będzie mały spoiler. Powiem wam, co będzie w, nas-, w następnych filmach. Więc jak już mówiłem, w następnych filmach będzie tak. Ym, rec-, recenzja autobusu, później recenzja minifigurek i przy okazji opening, a za, a dokładnie trzynastego wtedy pojawi się odcinek z I to będzie poradnik, jak zbudować własne Lego miasto. Więc mam nadzieję, że jak się interesujecie klockami, to na pewno znajdziecie tutaj coś dla siebie. Na pewno oglądniecie ten film. Więc co, ja, żeby film nie trwał za dużo, ja już będę kończył i mam nadzieję, że poratujecie mnie jakąś łapką w górę i subskrypcją, bo jak widziałem, to po prostu nie mam za bardzo wysokich zasięgów, więc więc co, więc więc zostawcie po prostu łapkę w górę i co, ja się z wami serdecznie żegnam i mówię wam serdeczne cześć.